Zawróciłem i na skrzyżowaniu pojechałem w lewo, patrzę, kurczę, jest droga przez lasek, ale no widzę, że jest droga. A i aha. No coś podobnego było jak tutaj. Tylko że dużo więcej błota. Dużo, dużo, dużo więcej błota.
No powiem wam, że tutaj... O kurde, uwaga, jakiś pniak po lewej stronie był na tym. Poczułem.
Nie przejechałeś to.
No przejechałem, poczułem na nodze.
Konar na pionowo, no.
Dużo mniej widać w nocy.
Nic. Tam masz słabe światła z przodu. Ty nie masz za dużo dołożonych, nie?
Nie, jednego Chińczyka tylko.
Ja bym cię kurde pytać, czy wziąć ci tego swojego starego LEDa, ale to daleko daje. No nie, mam więcej, mam te okrągłe, tylko że to bardzo psuje wygląd kłada, według mnie.
Co to? Jest git. Tyle, co ja jeżdżę w nocy, to...
Sobie. O kurde. Wiesz co, ja się przerzucę na L, bo to
Ja też.
myślę, że będzie ciekawy.
O!
To.
Grzybki. Grzybki rosły.
To?
Grzybki rosły. Coś mi się wydaje, że za chwileczkę trzeba będzie zmieniać.
No mają. Zawracać.
No, dokładnie.
A to LKT chyba jeździło.
Chyba tak. I to jakiś czas temu.
Oj.
Uwaga tutaj, bo wystaje pniak.
Czekaj, czekaj, Tomek. Wolniej troszeczkę, bo ten kawałek od ciebie gdzie? A, z lewej strony, tak?
Tak, tak.
A to tego to widzę.
Gorzej, bo trzeba będzie tu do góry wyjechać.
Chyba nie. Masz tam jakąś drogę dalej?
Coś jest.
Znaczy nie, na mapie, na lokusie.
Nie, no ale kusie w ogóle nie ma mapy, odkąd żeśmy skręcili.
Aha.
O!
Napęd włączam.
Jest wilgoć, tak?
Jest i wilgoć.
No jest.
A, byście objechali mądrze.
No poczekaj, poczekaj, kurde.
To przejazd przez płyty. Chyba się nie ma sensu pchać dalej, czy wracamy, czy się pchamy?
No nie wiem, kurde.
A co, zarośnięte?
A zaraz się cholerę.
Tu jest, no, jedno drzewo jest tutaj, ale... Oj, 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 oj.
Nie da rady.
Suche jak pierun. Nie wiem, czy gorzej nie zrobiłem? Nie.
O kurczę. No droga może tam gdzieś idzie, ale... Koci leci, koci leci.
Daleko nie poleci.
No kurde. <laughs> Mój ledzik. <laughs>
To nic, jeszcze kawałek spróbujemy.
No to...
Powolutku jadę, bo
Nic nie widać.
ganz nic nie widzę.
No jak do Dynowa ten żółty szlak, mniej więcej, nie?
Tak. Ale pachnie jakimś dziwnym ziołem. O. Aha.
No, dobry wieczór panu. A właśnie, jak wyjechałem w tą kukurydzę, to byli myśliwi.
Wieczór.
Oczywiście GoPro nie miałem włączonego, więc kolejka się nie nagrała.
I jest droga. Już przez chwilę miałem zwątpienie, że
No ja też to mam dole. To nie wyglądało tak jak kawałek drogi.
Ale mi gałęzią rzuciłeś.
O, to sorki.
Ale to...
Wiesz, to wiejskie korzenie.
kłody pod nogi całe życie.
Dzieciaka tam u nas już zrobiłeś na blokach?
Nie.
Kamery? Jeszcze nie robiłeś?
Od poniedziałku startuję. Nie, bo światłowodów nie mieliśmy zrobionych. W poniedziałek startuję właśnie u ciebie.
Aha. Okej. No to super. Nie wiem, jak będę znowu z robotą, ale może gdzieś, jak będziesz chciał gdzieś wyskoczyć na jakiś obiad, to ten, to możemy się tam gdzieś spiknąć.
Sławek, ty jesteś w stanie w ciągu dnia wyrwać się, czy...
Tak. Znaczy to też zależy, bo wiesz, na przykład w piątek to
Uwaga, po lewej stronie pniak.
jakiś leży luźny. Zazwyczaj tak. Tylko to wiesz, jeszcze musisz brać poprawkę na dzieciaki, na jakieś tam sprawy dookoła domu.
Wiem, wiem. Rodzinne?
No właśnie. Ale ogólnie zazwyczaj nie ma problemu, bo mam dość elastyczny czas pracy. Mogę sobie siedzieć w nocy.
Okej.
To są takie dni jak piątek, że no nawet nie czytam, kurde, <laughs> wyciszam Messengera. No bo no,
No, czasem widzę właśnie, że po prostu się autujesz i...
tak, nie daję rady, kurde, wiesz. Gdzie ta droga idzie?
Nie wiem.
Znaczy, pytałem o tą, którą jechaliśmy, ale więc <laughs> trochę się zmieniła.
O kurde.
O, młoka. O, dobija. <laughs>
Woda.
Po co ja tego kłada w ogóle tak czyściłem?
No, też się zastanawiałem, ale...
O, kurde, prawdziwka widziałem. Tak ładnie stał.
No, ładny.
Widziałeś go? Po prawej stronie, nie?
Widziałem, no. Tak, tak.
To elegancki.
O, chyba wiem, gdzie jesteśmy teraz. Chyba, tak. Ty, dojechałem tu, gdzie chciałem dojechać. No, fajny kawałek, nie?
Bardzo fajny. O, rzuca. Martwiłem się o to koło, ale nabiłem, kurczę, tak 0,5 bara, czy nawet więcej, bo nie mam dobrego manometru.
I trzyma.
Tak, trzymało. Mam taki manometr dołączony do tej małej cewki.
No wiem, jaki taki patykowy, co wkładasz i do wentylka.
Tak, no wyskakuje.
No wiem, wiem, wiem.
No, sprawdziłem i kurczę, no nie no, za dużo było, były twarde. Bo opuszczałem ciśnienie, ale było jednakowe przez całą dobę. Więc spoko.
I tu chciałem... O coś idzie? Czy to my?
Sławek kierunek.
No, dzięki. Gdzie idzie?
Nie, myślałem, że to wasze ledy z tyłu zaświeciły. Tutaj chciałem gdzieś w lewo postarać się urwać. Popatrzeć, bo tu kiedyś teoretycznie była droga. Kiedyś próbowałem ją znaleźć, ale brakło mi czasu. No tu była jedna w lewo.
No było coś, no, było coś.
A to jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Coś bardziej uczęszczane, bo to...
A jak z montażem się czujesz?
W sensie, jak ci to idzie teraz, bo już parę odcinków tak kręciłeś. Ja już przysypiam na niektórych, kurde, bo długo.
No ale...
<laughs>
Co, że 20 minut długo?
No nie, to już któryś odcinek jedna trasa, nie?
No tak, tak. Też mam świadomość tego, nie?
Dużo.
Tu chciałem w lewo kiedyś kręcić. Mam świadomość tego, Sławek, ale...
Nie wiem, wrzucę sobie na Elkę.
Ja też sobie rzucę na Elkę. Mam tego świadomość, no ale nie mam materiału, wiesz.
Ja wiem, czaj, o, będziesz miał. <laughs>
No, przez to, wiesz, trzeba jeździć, nie? Też wrzucać filmy, ale raz na 3 miesiące to...
Kurde, ile grzybów. Na początek nie zaszkodzi, wiesz. O,
O!
nie.
Co tam?
Nie poszło.
To muszę cofnąć. Nie poszło, czekaj, bo muszę
<laughs>
Nie złożyło się?
cofnąć. Nie, kurwa, raczej bym dostał strzała w ryj. <laughs> Tak by się złożyło. O.
Jak Bóg się napięło.
A. Kurwa.
Czekaj, ja potrzymam, a przejdzie już?
Nie, jest okej, ugiąłem ją, no.
Aha.
Wystarczająco mocno. O, i dołamałem chyba. Przejdziesz?
Tak, tak, no. To ja mam autostradę.
No ja tylko zerknę sobie, czy nic nie wbiłem. Chwileczkę.
Nie, z tyłu nie masz nic.
Z przodu. Jest okej. Tak dziwnie się złamało.
No Paweł miał jeszcze ochotę jechać, nie? Ale późno wrócił.
Tak.
Tutaj nie ma drogi.
Straszne.
O, jest jakaś droga.
Straszne to kurczę jest, bo się nie zmieszczę. No, ceny materiałów strasznie poleciały w górę. Usługi to samo. No, spodziewałby się, że płacąc, nie wiem, 2 razy więcej, będziesz miał trochę lepiej albo cokolwiek.
A to nie jest tak, nie idzie w parze.
Nie idzie.
Tylko nie pytajcie mnie, czy wiem, gdzie jadę.
Po co mam się pytać?
Odpowiedź będzie
Przed siebie.
przecząca.
Przecież ty prowadzisz, nie? <laughs>